Cześć moi drodzy, witam Was bardzo serdecznie. To już tak naprawdę koniec naszej e-majówki. Ja tutaj zabrałem jeszcze kilka e, książek, które tak naprawdę były omawiane podczas cotygodniowej e-majówki z TikTokerami. A dzisiaj siedzę w dość nietypowym miejscu. Jest to tak naprawdę moje osiedle. Ja bardzo często uwielbiam tutaj przychodzić na koc. Tam jest też ławeczka. Za niedługo zbliżają się wakacje, więc ja Wam życzę wszystkiego dobrego w te wakacje, bezpiecznych wakacji, tego, żebyście zabrali sobie jakieś książki e, albo wypożyczyli jakieś płyty D V D z biblioteki. Ja chciałbym bardzo serdecznie podziękować Krystianowi, Uli, Roxanie, Ciapurowi, Paulinie Paoli, naprawdę za te miesięczne super e-majówki. Mam nadzieję, że te wszystkie rzeczy, które zostały Wam opowiedziane, te wszystkie cenne tak naprawdę i wartościowe słowa i książki, które mogliście zobaczyć, zobaczyliście albo przeczytaliście. Chciałbym podziękować Bibliotece Bemowskiej za to, że są bardzo oryginalni, to jest po pierwsze. A druga kwestia za to, że zaufali młodym ludziom, że mogli tutaj pokazać fajne i wartościowe rzeczy, że mogliście nas wpuścić na kanał biblioteki i mogliśmy opowiedzieć swoim obserwującym nasze historie związane z biblioteką. Mam nadzieję, że jeszcze się wkrótce zobaczymy, ale ja już wiem, że się zobaczymy, bo we wrześniu będzie razem z nami spotkanie zakończające tą całą inicjatywę. Bardzo Wam dziękuję wszystkim, i czytelnikom, i dorosłym, ci, którzy mogli nas tutaj spotkać i, i zobaczyć. I również dziękuję Wam, naszym odbiorcom, za to, że byliście razem z nami, wspieraliście tą inicjatywę i do zobaczenia już niebawem.